<clears throat> Pamiętacie mój film o ubikacji, która była y, w nieładzie? Film powstał miesiąc temu. Nie pokazałem wtedy, co to za firma. Liczyłem na to, że coś się zmieni. Owszem, przyszli Ukraińcy, bo oglądali mój film, na dole tam w biurach, no i posprzątali. Ale nie udrożnili pisuarów i nie naprawili grzejnika, znaczy nie grzejnika, tylko grzałki w bojlerze przez cały ten miesiąc. Wczoraj <clears throat> ośmieliłem się, ja cham, zadzwonić do kierownika kontraktu i zapytać, co z sanitariatami. No i dziś mam ostatni dzień w pracy. <laughs> Powód jest taki, że pokazałem wszem i wobec e, plany konstrukcyjne budynku. Tu poproszę wszystkich, którzy to komentowali, żeby się dalej wypowiedzieli. I teraz może zrozumieją, dlaczego prosiłem ojca, żeby nie pokazywał budowy, bo to może właśnie grozić. Jak ktoś zna jakieś paragrafy i przepisy, <laughs> to niech się teraz podepnie i uzasadni. No ale dobra, to jest powód taki oficjalny. Nieoficjalny już jakby podałem. Ośmieliłem się zapytać, bo grzecznie zapytałem, nie jak gwiazda, nie poszedłem wymagać, tylko poszedłem się zapytać. Zadzwoniłem i zapytałem się, co z sanitariatami. To, że jestem w związku zawodowym, powoduje to, że jestem w pewnym momencie chroniony, czyli nie mogą mnie zwolnić z pracy, ale mogą mnie i muszą mnie w tym momencie przenieść na inną budowę. Co to jakby daje? To daje trochę problemów, bo teraz tak, w Bydgoszczy mamy monopol, tak jak mówiłem. Czyli musiałbym iść do mojego byłego pracodawcy pracować, a tam zapewne dostanę z szesnaście złotych, bo takie są stawki. <laughs> Teraz na Bydgoszczy. Takie proponuję. Eee, jak nie do niego, to do, do kogo? Kto tu się wbije na ten rynek? A jak się wbije, to nie będzie to budowa ośmiogodzinna, tak jak wymaga prawo. No nie? Czyli byłbym zmuszony do opuszczenia miejsca tu zamieszkania i szukania pracy gdzie indziej.
<clears throat> Co to oznacza? Delegacja. W delegacji jak zwykle, nie? Utrzymujemy dwa domy, no to powinna być stawka wyższa lub dieta, a to niekoniecznie. No dobra, yy, zakwaterują mnie gdzieś, to znowu będzie kilku, bo to nie będzie jedynka. Takie wyjście. No ale skoro w Bydgoszczy nie można, no to trzeba. Ale nie o to nawet chodzi. Chodzi o podejście budowy. Operator ośmielił się zapytać jaśnie pana o sanitariaty. Od pół roku chłopacy nie mają ciepłej wody i mieć jej widzę nie będą, bo sprawa nawet nie ruszona przez miesiąc. A idzie zima, nie? Dobrze by było umyć ręce chociażby po pracy. Morał z tej historii? Prosty i wszystkim znany. Zamknij ryj, niewolniku, bo będziesz wy... <laughs> Jak w tym kraju ma być dobrze? Jakie my mamy prawa jako pracownicy? Dzięki. Koniec jeszcze, nie? <clears throat> Powiedzcie mi, gdzie tu logika? Najpierw tworzyć program, w którym jeżeli ktoś poleci pracownika i ten pracownik utrzyma się w danej firmie przez jakiś tam czas, ten, który go polecił, dostaje pięćset złotych, a później oszczędzać na ciepłej wodzie dla tych właśnie pracowników.